Wydrukować sobie książkę do serbskiego.
Kupiliśmy taki oto airfryer.
Ogłaszamy koniec pomidorów.
Oczywiście, że u babci jeszcze.
Jaki ładny. Halo, dzień dobry, witam się z wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj dzień załatwień, jeżdżenia, chociaż tego jeżdżenia miałam mieć więcej, to ostatecznie wyszło mniej. W każdym razie najpierw Wieliczka, później jeszcze teściowa, później jeszcze paczkomaty. Dawno tutaj nie byłam. Muszę przyznać, dawno tutaj sama nie byłam na rynku w Wieliczce. Załatwienia. Byłam wydrukować sobie książkę do serbskiego. Miałam już e, kilka tych lekcji, niestety w P D F-ie na telefonie, czy tam na komputerze wygląda to słabo. Ja lubię pisać po takich książkach, lubię sobie wypełniać. E, tutaj też są zadania, ćwiczenia, więc no kurde, po prostu dobija mnie, dobija mnie to. Jeszcze sobie próbowałam to wydrukować, po prostu dwie strony na jednej. Przecież nie będę tak dziubdziać. Zobaczcie, całkiem gruba jest ta książka. Ta książka jest też z odpowiedziami, można sobie sprawdzać e, i nawet samemu sobie po prostu to jakoś robić i jakoś sobie mm, no, no takie po prostu, to nawet nie jest ćwiczenie, po prostu jest nie, do nauki, słówka e, i e, można sobie to jakoś e, domyślić się, o co chodzi w tych, w, w, w tych zadaniach. No to nie jest trudne jakby bardzo w tym momencie już dla mnie. Więc ucimo, <laughs> ucimo srpski, e, książkę sobie wydrukowałam. A no, do nauki, do nauki potrzebne są również e, zakreślacze. Wzięłam sobie takie teraz do, do przetestowania z Faber, z Faber-Castell i taki był i taki ekologiczny jakiś, zobaczymy. I zeszyt. Zeszyt, ja bardzo lubię te koło zeszyty, można wyrywać te kartki normalnie, można sobie wpisywać, można sobie odwracać ten zeszyt w taki sposób, no uwielbiam. Jadę dalej.
To jest mały piekarniczek.
Tu zakupiliśmy taki oto airfryer.
Nie no, prezentacja będzie później, ale poszaleliśmy.
Nie zmieścimy tego.
Jesień, jesień, drodzy Państwo, będzie jedzone, będzie pieczone.
Tak, no, taki sprzęt będzie.
No.
Ogromny.
No i proszę Państwa, nasz spontaniczny wypad wczoraj skończył się zakupem airfryera, naprawdę dużego. Więcej Wam opowiem e, kiedyś o nim, bo na razie będę testowała. Ogromne, ogromna tu jest ta szuflada. Była informacja, że jest to szuflada na siedem osiem osób i ona ma około siedmiu litrów, więc jest naprawdę duża. Ale zależało mi, żeby właśnie było do pieczenia ciasta, żeby było do nóżek, żeby nóżki się zmieściły, jakiś schab do wypieczenia. Bo wiecie, ja nie mam y, piekarnika w domu, w kuchni, więc chciałam coś, jakiś taki substytut, jakiś zamiennik po prostu tegoż, tegoż piekarnika. No i zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak się airfryer sprawdzi. Dzisiaj będą testy, moi drodzy. Mam w planie bułeczki, mam w planie właśnie obiad, nogi z kurczaka, tak na razie na prosto. Jakieś tam muffinki. Wszystko to zobaczymy. No a druga rzecz, skoro, skoro już mam robić te bułeczki, to coś mi musi ugnieść ciasto. Nie mam, mam tylko miksera po prostu do, do, do biszkoptów, do jakichś tam ciast, ale bardzo zawsze marzył mi się właśnie robot planetarny i zobaczcie, zobaczcie, jaki piękny, czarny z różowym złotem. Pokrętełko, no przepięknie się prezentuje, więc zaraz też będę go testowała, muszę go umyć i, i po prostu proszę. Można powiedzieć, że tak jak są termomiksiary, to ja jestem już airfryerką. <laughs> Jak to się nazywa? Jak to śmiesznie brzmi. To jest marka Quilive i to jest marka Auchan. I uwierzcie mi, że cała ta historia poszukiwania, poszukiwania tego airfryera, no opowiem wam, opowiem wam kiedy indziej, jak to, jak to wyglądało, jak to poszukiwaliśmy. Eee, takiego jak chcieliśmy, w dobrej cenie jeszcze. W dobrej cenie, bo tak wam powiem, ile zapłaciliśmy za tego airfryera siedmiolitrowego. trzysta złotych, moi drodzy. trzysta złotych za to i coś też trzysta złotych za to. No, moim zdaniem wygląda to bardzo fajnie, porządnie. Ta misa Będziemy dzisiaj testować. Będziemy coś dzisiaj gotować. No, jestem przeszczęśliwa. Ja jestem przeszczęśliwa, Piotr jest przeszczęśliwy i Antoni nawet się zadowolił. Zadowolił się z tego urządzenia, że będzie coś gotował, będzie coś można podgrzać w taki sposób. Wczoraj przy okazji wykorzystałam, wykorzystałam okazję, że byliśmy z Piotrusiem w mieście, więc wpadliśmy do Action. Same rzeczy sprzątaniowe, bo aktualnie dom wymaga mocnego, mocnego wysprzątania. Więc trochę z Action, trochę z Auchan. Zaraz wam wszystko pokażę, co mam. W Auchan też jakiś taki tydzień sprzątania mają, czy coś takiego, więc do mycia okien, właściwie to to używamy do wszystkiego, nie tylko do mycia okien. Krecik, jakiś, jakaś podwójna siła. To jest super rzecz. Wybielacz do białego prania. Jeżeli wam żółknie, jeżeli macie problem z tym białym praniem, dosypcie sobie coś takiego i naprawdę to działa. To było widać na białych trampkach, które prałam teraz właśnie na mm, <laughs> po wyjeździe, więc coś takiego, takie wybielacze, bardzo fajna sprawa. I odplamiacz, odplamiacz ze szczoteczką, już się nauczyłam, że odplamiacze super działają. I te odplamiacze i mydełka galasowe, no po prostu możecie uratować te ubrania, więc taki zakup stąd. Tutaj gąbeczki, to jest po prostu już Action. Takie gąbeczki, takie gąbeczki. Ocet pachnący lawendą, to do mycia, to kupiłam do mycia pralki i ogólnie co widzę jakieś, jakiegoś TikToka, to użyj octu, użyj octu, a to jest taki ocet pachnący, więc ja nie cierpię zapachu octu, więc przyda się. Głównie to pojechałam po mokre chusteczki, więc mokre chusteczki do mycia wszelkich powierzchni. Razy dwa. Mokre chusteczki do mopa, bo mam takiego mopa, który po prostu zakłada się mokrą chusteczkę na mopa i przejeżdża się na przykład, nie wiem, podłogę w pokoju, czy, czy jakieś tam miejsce bez y, odpalania wiadra z wodą i mopowania jakiegoś wielkiego. Super są. Y, drugie takie do, do podłóg. Tutaj w ogóle wzięłam do mm, chusteczki, które sprawiają, że będzie się wszystko błyszczeć i że są do szyby, jak widać. No, więc, yy, więc ciekawa. Do mirror, do, do luster, do szyby, do różnych takich mm, rzeczy łazienkowych mają się błyszczeć, nabłyszczające. Zobaczymy.
Te były na promocji, nie wiem, po trzy coś chyba te hagisy, więc wzięłam. Ja używam do zmywania, do zmywania makijażu. Mydełko galasowe, moi drodzy. Wzięłam razy dwa. Kupowałam ostatnio, słuchajcie, w Rossmannie za dwanaście złotych. Eee, mydełko galasowe z tego Domola. Tu jest za trzy pięćdziesiąt chyba było, trzy pięćdziesiąt albo cztery złote. Eee, I po tym mydełku naprawdę schodzą wszystkie plamy. Miałam uwaloną bluzę mm, jakimś y, y, czarnym, nie wiem, czy to nie był czasem z samochodu jakiś, jakiś smar po prostu, nie wiem jak to się stało, ale miałam uwaloną tą bluzę i stwierdziłam, że ona już jest do wywalenia. Przetarłam tym mydełkiem, wsadziłam do prania, plamy zeszły. No po prostu cud, cud. Więc mydełko galasowe jestem wielką wyznawczynią od, od niedawna. Kinesiotape. Widziałam na TikToku, słuchajcie, na zmarszczki. Coś na zmarszczki, coś na twarz. Zresztą to się może przydać. Um, jakby coś kogoś bolało, to jest taśma, która wspomaga tam, um, wzmacnia mięśnie. O, tutaj są takie propozycje klejenia, więc no były, były różne kolory. Spoko sprawa. No i żeby nie było, no to jeszcze coś takiego. Moon Crackersy. Więc ogólnie ja uwielbiam Action za rzeczy do sprzątania, chociaż teraz było trochę mało. Roz, w Krakowie przynajmniej trochę się rozsierdzili, troszeczkę roz, powiększyli dział kuchenny, dział garnków, dział jakichś takich właśnie dodatków, dział talerzy, więc ogólnie jestem zadowolona z wczorajszego, wczorajszych zakupów. Wszystko na tak. A no i chętnie się dowiem, co wy kupujecie w Action. Zawsze, zawsze to po prostu jakaś dodatkowa wiedza, zawsze to jakieś polecenia, polecenia, z których no zazwyczaj korzystam. Więc napiszcie mi w komentarzu, co kupujecie w Action, co jest warte kupienia w Action. Oto moje zakupy. No ja się zachwycam takimi rzeczami. Ja się zachwycam, więc torebeczka z Action jeszcze dodatkowo jesienna, misiaczki, szopiki, ten miś tutaj grabi liście, no klimat iście jesienny, naprawdę.
Ogłaszamy koniec pomidorów. Goodbye. Już wstępnie pozbierałam, zostało tylko reszteczka. Goodbye.
Babci dałam na zupę trochę. No oczywiście, że u babci jeszcze było.
<gasps> Jaki ładny. Jak do zdjęcia.
No, na końcu takie były.
Jak do zdjęcia. Dzień dobry, wpadam do Was. Znalazłam chwilę czasu wolnego, łapię jeszcze ostatnie promienie słońca na balkonie. No zdaję sobie sprawę, że to już, że to już ostatnie chwile, ale wpadam do Was, żeby Wam poopowiadać troszeczkę o tym naszym nowym zakupie, o tym moim nowym zakupie, o robocie i o, o tym airfryerze, jak do tego doszło. Jak do tego doszło? Doszło do tego, że zachciało nam się coś zrobić, coś zrobić na obiad. No i myśl o tym, że nie mamy piekarnika, troszeczkę nas dobiła. Właściwie to dobiła bardziej mojego męża, że nie mamy piekarnika, że po prostu mamy te ograniczone możliwości. No nie jest to nowość, od dłuższego czasu mamy te ograniczone możliwości, ale, ale gdzieś ostatnio też przewijała się myśl o kupnie właśnie frytownicy beztłuszczowej, bo to się tak po polsku nazywa. I zaczęliśmy szperać, zaczęliśmy patrzeć, stwierdziliśmy, że a może nie będziemy po prostu wydawać jakichś wielkich pieniędzy na to, no bo są oczywiście tańsze, droższe, różne modele. No i spodobała nam się ta opcja Lidlowa, Silver Crest. Nie był to drogi sprzęt, a chcieliśmy po prostu kupić, zobaczyć, przetestować, czy nam się to będzie sprawdzało, czy nam się to nie będzie sprawdzało. No i jak możecie się domyślić, po prostu aktualnie wtedy, kiedy my potrzebowaliśmy, w Lidlu tego sprzętu nie było, więc pojechaliśmy do Lidla, z Lidla jednego, drugiego, sprawdziliśmy, czy jest, nieraz stoi, nieraz się tam kurzy, nieraz nikt tego nie rusza, no ale aktualnie po prostu podczas kiedy my go szukaliśmy, no to go nie było, więc wpadliśmy do R T V Euro A G D, wpadliśmy do Media Expert, no i tam były jakieś te, jakieś te airfryery, coś tam wam ponagrywałam. W jednym sklepie było ich mniej, w drugim sklepie było ich więcej. O, zobaczcie, już słoneczko, słoneczko nadal daje. No ale no niestety te ceny były wywindowane dosyć, dosyć wysoko. No i te marki były takie, można powiedzieć, jedne z porządniejszych. Tefal, produkty za około tysiąc osiemset, tysiąc złotych. No nie mieliśmy takiego budżetu na zakup, na zakup tego, tym bardziej, że nie wiedzieliśmy, czy nam się to sprawdzi, czy nam się to nie, nie sprawdzi. Nie chcieliśmy wydawać za dużo, za dużo kasy.
Poszliśmy do Action na zakupy. W Action znaleźliśmy airfryera za sto złotych, słuchajcie, także taka budżetowa wersja. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to w Action znajdziecie małego airfryerka, który nie ma żadnych tych programów, tylko macie pokrę-, pokrętełko od nastawienia czasu, pokrętełko od nastawienia temperatury i to jest wszystko, ale jak za sto złotych, no to myślę, że wystarczająco. Zresztą te programy tak naprawdę nie mają znaczenia, no bo nastawiacie program, a i tak musicie sobie dostosować temperaturę, i tak musicie sobie dostosować em, czas i tak naprawdę w tym programie nie ma nic wyzdziwianego, po prostu to powietrze tak czy siak wieje i tak po prostu e, nadmuchuje ciepłe powietrze, więc to nie jest tak, że a na babeczki inaczej dmucha, a na, mm, na frytki inaczej dmucha, a na coś tam jeszcze inaczej dmucha. Po prostu cały czas dmucha tak samo, tylko tu chodzi o ten czas i chodzi o te, mm, o tą temperaturę, którą i tak musicie sobie ustawić, więc pojechaliśmy do Auchan. W Auchan teraz mają, teraz właściwie zawsze mieli, ale teraz już mają taki jeszcze większy dział z, z takim domowym A G D i akurat te airfryery były wystawione właśnie na wystawce i oglądaliśmy, oglądaliśmy, różne marki były, em, i te droższe, i te tańsze, ale zwróciło moją uwagę, zwróciła moją uwagę właśnie marka ta Quilive, nie wiem, czy dobrze ją wymawiam, aczkolwiek no, bardzo porządne te produkty były, bardzo porządne rzeczy, ładne, takie w, w, w fajnym designie. No i skusiliśmy się, mi się spodobał nam się taki właśnie, stawialiśmy na coś takiego większego, żeby można było gotować coś dla całej rodziny, żeby można było upiec ciasto w, w miarę w większym rozmiarze. No i spodobał nam się taki jeden i zgadnijcie co, on był ostatni. Ostatni po prostu był ten, ten, ten airfryer. No i wzięliśmy go, zdecydowaliśmy się, że weźmiemy go i później jeszcze zaczęliśmy rozkminiać właśnie o tych bułeczkach, zaczęliśmy rozkminiać o tych, o tych drożdżówkach, które tak mój, na które tak mój mąż po prostu się nastawił, no ale nie mamy nic, co by nam to po prostu zmiksowało, co by nam to wyrobiło. Zawsze mi się marzył też planetarny taki mikser, robot. Też mi się podobały te różowe, te miętowe z Lidla. No i oczywiście, że nie było. Oczywiście, że nie było teraz, nic nie było w tym temacie, no ale w tym Auchan był również tej samej marki, piękny, czarny, pokazywałam wam. No i zdecydowaliśmy się na jednego i na drugiego. I słuchajcie, przez cały weekend, przez cały weekend było testowanie, wielkie testowanie, bułki, muffinki, um, nóżki z kurczaka, no po prostu pizzeryjki później robiłam, później jeszcze te muffinki z, z moim synem robiliśmy, jeszcze frytki, no po prostu wszystko, wszystko, wszystko cały czas staliśmy nad tym airfryerem, patrzyliśmy, sprawdzaliśmy. Ja dodałam się chyba do dziesięciu grup na Facebooku, zaobserwowałam masę, masę dziewczyn, które pokazują przepisy. No tylko to jest taki mały jinx, Bo każdy ma tego airfryera innego. Ten air, te airfryery są sprzedawane w różnych mocach, o różnych mocach i trzeba sobie to dostosować do siebie, więc jak w przepisie jest nastaw na sto siedemdziesiąt stopni na pięć minut, to to tak nie jest. No trzeba sobie po prostu ym, pff, dostosować do siebie, trzeba popatrzeć, jak to się piecze, sprawdzać, cały czas podglądać. Fajnie, bo ja mam okienko przezroczyste i mogę sobie podświetlić, mogę zobaczyć, co tam się w środku dzieje, więc to jest super, super, super rzecz. Minusem tego naszego airfryera jest to, że on nie ma grzałki pod spodem. On ma tylko jedną grzałkę na górze, pod spodem nie ma, no i właśnie to, co jak się pieką rzeczy, no to tam ciasta, ciastka, no to on potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby po prostu wszystko to w środku się upiekło. Także dajcie mi znać, czy wy jesteście zainteresowane takimi treściami tutaj, żebym wam pokazała, jak coś gotuję, jak coś robię. No nie będzie to, nie będzie przepisów, bo myślę, że tego to jest, to jest bez sensu przekazywanie przepisów. Znajdziecie sobie przepisy w internecie, ale jak to działa, jak się sprawdza. Dajcie mi znać, czy jesteście właśnie zainteresowane tego typu treściami. Chętnie bym wam pokazała, chętnie bym coś porobiła. Tym bardziej, że już wiem mniej więcej, jak to się robi, tym bardziej, że już troszeczkę potestowałam, sprawdziłam jego możliwości e, i szperam, i gmeram, i szukam tych przepisów e, i się inspiruję. Także to było coś, co, czego mi brakowało, szczególnie teraz na jesień. Coś na szybko, podpiec, upiec. Też hitem jest e, odświeżanie pieczywa z rana. Nieraz się budzimy e, rano, jakiś stary, stary chleb, stare bułki e, sprzed kilku dni i kurde, no do oddania gdzieś, do, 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 do już, już nie nadają się do jedzenia. Skrapiacie wodą, dwie minutki do airfryera, zaczyna pachnieć w całym domu bułkami. No przecudowna, przecudowna sprawa, z tego też się bardzo cieszę. No więc póki co jestem zadowolona. Trochę zajmuje miejsce na blacie, tak się nie wydawało w sklepie, że aż tyle miejsca zajmie, że aż tyle, że aż jest taki duży, więc coś rozkminiamy, żeby znaleźć mu domek, <laughs> żeby znaleźć mu miejsce w naszej kuchni. No nie zajmuje aż tyle miejsca, co, co piekarnik, więc, więc damy radę, ale jestem, jest to dla mnie nowość. Jestem w trakcie po prostu obczajania tematu. Tak jak mówiłam, że są termomiksiary, tak są właśnie dziewczyny, które korzystają z airfryera, jest tych grup masa, jest tych e, przepisów masa, więc Co się da zrobić w airfryerze. Na razie jestem w fazie testów i sprawdzania. No, więc taką historię, taką historię mieliśmy, tym się chciałam z wami e, podzielić i czekam na wasze opinie. Dajcie znać właśnie, czy chcecie coś więcej na ten temat, czy nie chcecie. E, czy macie może w domu właśnie tą frytownicę beztłuszczową. Jeżeli tak, to wszystkie porady, wszystkie dobre porady, wszystkie e, informacje na ten temat bardzo mile widziane. Też piszcie w komentarzach. A ja lecę robić obiad.